Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak niektóre osoby zawsze wydają się mieć pieniądze na wszystko, czego potrzebują, a nawet na to, czego pragną? Jak to się dzieje, że mimo takich samych zarobków jedni kończą miesiąc z nadwyżką, a inni z długami? Kluczem do tej zagadki jest dobrze skonstruowany budżet domowy. W dzisiejszych czasach, gdy żyjemy w świecie pełnym pokus i nieprzewidzianych wydatków, zarządzanie finansami może wydać się skomplikowane. Jednak z odpowiednimi narzędziami i podejściem każdy z nas może osiągnąć stabilność finansową i żyć bez obaw o przyszłość. Czym jest budżet domowy? Budżet domowy to nic innego jak plan finansowy, który pomaga zarządzać Twoimi pieniędzmi. W praktyce oznacza to, że świadomie decydujesz, na co wydasz swoje środki i jak zaoszczędzisz na przyszłość. To pierwszy krok do osiągnięcia stabilności finansowej i spełnienia marzeń, takich jak podróże, zakup domu czy inwestycje. Budżet to także narzędzie, które pozwala zidentyfikować i wyeliminować niepotrzebne wydatki, co w dłuższej perspektywie może prowadzić do znacznych oszczędności. Dzięki niemu masz pełen obraz swojej sytuacji finansowej i możesz podejmować bardziej świadome decyzje dotyczące swoich pieniędzy. A teraz, zanim przejdziemy do szczegółów, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału Inwestycyjna Wyprawa, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami naszej serii. Zostawcie łapkę w górę, podzielcie się swoimi komentarzami i pytaniami oraz kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Dlaczego warto tworzyć budżet domowy? Kontrola nad finansami. Dzięki budżetowi masz pełen obraz swoich wydatków i dochodów. Wiesz dokładnie, ile pieniędzy wpływa na Twoje konto, ile z niego ubywa. To pozwala uniknąć impulsywnych zakupów i lepiej zarządzać codziennymi wydatkami. Kontrola nad finansami oznacza również świadomość, gdzie dokładnie idą Twoje pieniądze. Może się okazać, że sporo środków tracisz na rzeczy, które nie przynoszą Ci radości ani korzyści. Dzięki budżetowi możesz łatwo to zidentyfikować i wprowadzić zmiany. Oszczędności. Regularne monitorowanie wydatków pozwala zauważyć, gdzie można zaoszczędzić. To może być codzienna kawa na mieście, którą możesz przygotować w domu, lub subskrypcje, z których rzadko korzystasz. Oszczędzanie nie oznacza rezygnacji z przyjemności, ale raczej świadome wydawanie pieniędzy. Dzięki budżetowi możesz ustalić priorytety i przeznaczyć środki na to, co naprawdę ma dla Ciebie znaczenie, jednocześnie odkładając na przyszłość. Spokój ducha. Posiadanie budżetu zmniejsza stres związany z finansami. Wiesz, że masz plan i jesteś przygotowany na nieprzewidziane wydatki. To daje Ci poczucie bezpieczeństwa i stabilności, co jest niezwykle ważne w dzisiejszych czasach. Spokój ducha to również świadomość, że Twoje finanse są pod kontrolą, co pozwala skupić się na innych aspektach życia. Dzięki temu możesz cieszyć się chwilą i mniej martwić o przyszłość. Realizacja celów. Budżet pozwala na planowanie długoterminowych celów finansowych, takich jak zakup domu, samochodu czy oszczędzanie na emeryturę.
Dzięki niemu możesz systematycznie odkładać środki na realizację swoich marzeń i planów. Realizacja celów finansowych to także satysfakcja z osiągnięcia zamierzonych rezultatów. Każdy kolejny krok w kierunku spełnienia marzeń motywuje do dalszego działania i wprowadzania kolejnych pozytywnych zmian w życiu. Jak stworzyć budżet domowy krok po kroku? Analiza dochodów. Pierwszym krokiem do stworzenia budżetu jest zrozumienie, ile pieniędzy naprawdę zarabiasz. Uwzględnij wszystkie źródła dochodu, takie jak wynagrodzenie, premie, dodatkowe prace, inne źródła dochodu, na przykład wynajem nieruchomości. Analiza dochodów pozwala na pełne zrozumienie, ile pieniędzy masz do dyspozycji każdego miesiąca. To podstawowa informacja, która stanowi fundament dla dalszych działań związanych z planowaniem budżetu. Śledzenie wydatków. Przez miesiąc śledź wszystkie swoje wydatki. Tak, wszystkie. Od dużych rachunków po małe zakupy, takie jak kawa czy przekąski. Możesz używać aplikacji, notatnika lub arkusza kalkulacyjnego, aby zapisywać każdą wydaną złotówkę. Śledzenie wydatków to kluczowy krok w tworzeniu budżetu. Dzięki niemu możesz zobaczyć, na co faktycznie wydajesz pieniądze i gdzie możesz szukać oszczędności. To również doskonała okazja do zidentyfikowania niepotrzebnych wydatków, które można wyeliminować. Kategoryzacja wydatków. Podziel swoje wydatki na kategorie takie jak rachunki, czynsz, media, internet, żywność, transport, zdrowie, rozrywka, oszczędności, inwestycje. Kategoryzacja wydatków pozwala na lepsze zrozumienie, gdzie trafiają Twoje pieniądze. Dzięki temu możesz łatwo zidentyfikować obszary, w których możesz zaoszczędzić lub gdzie warto zwiększyć wydatki, aby poprawić jakość swojego życia. Tworzenie planu. Na podstawie zebranych danych stwórz plan wydatków na kolejny miesiąc. Ustal, ile chcesz wydać w każdej kategorii i trzymaj się tych limitów. Pamiętaj, aby zostawić sobie margines na nieprzewidziane wydatki. Tworzenie planu to proces, który wymaga czasu i zaangażowania. Ważne jest, aby być realistą i uwzględnić wszystkie możliwe wydatki. Dzięki dobrze skonstruowanemu planowi możesz uniknąć niespodzianek i lepiej zarządzać swoimi finansami. Monitorowanie i dostosowywanie. Budżet to nie jest coś, co robisz raz i zapominasz. Regularnie monitoruj swoje wydatki i dostosowuj plan w miarę potrzeb. Życie bywa nieprzewidywalne, więc bądź elastyczny, ale nie zapominaj o celach, które sobie wyznaczyłeś. Monitorowanie i dostosowywanie budżetu to proces ciągły. Regularne sprawdzanie, czy trzymasz się planu, pozwala na bieżąco reagować na zmiany i unikać problemów finansowych. Pamiętaj, że elastyczność jest kluczem do sukcesu. Oszczędzanie na przyszłość.
Ważnym elementem budżetu jest planowanie oszczędności. Zastanów się, ile chcesz odkładać każdego miesiąca i na co. Może to być fundusz awaryjny, oszczędności na wakacje, emeryturę czy inne cele. Oszczędzanie na przyszłość daje poczucie bezpieczeństwa i stabilności. Dzięki regularnym oszczędnościom możesz być przygotowany na nieprzewidziane wydatki i realizować swoje marzenia. Inwestowanie. Jeśli masz już solidny budżet i oszczędności, zastanów się nad inwestowaniem. Inwestowanie pozwala na pomnażanie zgromadzonych środków i budowanie dodatkowego źródła dochodu. Inwestowanie to krok, który może przynieść znaczne korzyści finansowe. Ważne jest jednak, aby robić to z głową i dobrze zrozumieć ryzyka związane z inwestycjami. Warto skonsultować się z doradcą finansowym, aby wybrać najlepsze opcje dla siebie. Edukacja finansowa. Nieustanne zdobywanie wiedzy na temat finansów to klucz do sukcesu. Czytaj książki, słuchaj podcastów, bierz udział w szkoleniach. Im więcej wiesz, tym lepiej możesz zarządzać swoimi pieniędzmi. Edukacja finansowa pozwala na podejmowanie świadomych decyzji i unikanie błędów, które mogą kosztować Cię dużo pieniędzy. Dzięki niej możesz lepiej zrozumieć świat finansów i wykorzystywać dostępne narzędzia do maksymalizacji swoich korzyści. Najczęstsze pułapki i jak ich unikać. Nierealistyczne oczekiwania. Nie zakładaj, że z dnia na dzień zaczniesz oszczędzać pięćdziesiąt procent swoich dochodów. Bądź realistą i zacznij od małych kroków. Nierealistyczne oczekiwania mogą prowadzić do frustracji i zniechęcenia. Ważne jest, aby stawiać sobie osiągalne cele i stopniowo je realizować. Każdy mały krok w kierunku lepszego zarządzania finansami ma znaczenie. Brak elastyczności. Życie jest pełne niespodzianek. Jeśli wydarzy się coś nieprzewidzianego, bądź gotów dostosować swój budżet. Brak elastyczności może prowadzić do problemów finansowych. Ważne jest, aby być przygotowanym na zmiany i reagować na nie odpowiednio. Dzięki temu możesz uniknąć stresu i zachować kontrolę nad swoimi finansami. Ignorowanie małych wydatków. Te małe codzienne wydatki mogą się szybko sumować. Śledź je, aby mieć pełen obraz swojej sytuacji finansowej. Ignorowanie małych wydatków może prowadzić do dużych strat. Każda złotówka się liczy, więc warto śledzić wszystkie wydatki i zastanowić się, czy są one naprawdę potrzebne. Brak planowania na przyszłość. Nie skupiaj się tylko na teraźniejszości. Planowanie na przyszłość jest kluczowe dla osiągnięcia stabilności finansowej. Brak planowania na przyszłość może prowadzić do problemów finansowych w dłuższej perspektywie. Ważne jest, aby myśleć o swoich celach i oszczędzać na nie regularnie. Zbyt duże wydatki na kredyt. Unikaj zadłużenia się na rzeczy, które nie są niezbędne. Staraj się żyć za swoje środki, a kredyt traktuj jako ostateczność. Zadłużanie się na rzeczy, które nie są niezbędne, może prowadzić do problemów finansowych i stresu. Ważne jest, aby żyć za swoje środki i unikać kredytów. Jest to możliwe. Narzędzia, które mogą pomóc. Aplikacje mobilne.
Aplikacje mobilne są wygodnym narzędziem do zarządzania finansami. Pozwalają na łatwe śledzenie wydatków i tworzenie budżetów w czasie rzeczywistym. Dzięki nim możesz mieć pełen obraz swojej sytuacji finansowej zawsze pod ręką. Arkusze kalkulacyjne. Prosty arkusz kalkulacyjny w Excelu może być równie skuteczny. Arkusze kalkulacyjne są doskonałym narzędziem dla tych, którzy lubią bardziej manualne podejście do zarządzania finansami. Pozwalają na pełną kontrolę nad danymi i możliwość dostosowywania budżetu do swoich potrzeb. Notatnik. Dla tych, którzy wolą tradycyjne metody, notatnik może być świetnym narzędziem do śledzenia wydatków. Notatnik to proste i skuteczne narzędzie do śledzenia wydatków. Pozwala na łatwe zapisywanie wszystkich wydatków i dochodów, co jest kluczowe dla tworzenia budżetu. Konsultacje z doradcą finansowym. Jeśli czujesz, że potrzebujesz dodatkowej pomocy, warto skonsultować się z doradcą finansowym. Profesjonalista pomoże Ci stworzyć plan dostosowany do Twojej sytuacji i celów. Konsultacje z doradcą finansowym mogą być cennym źródłem wiedzy i wsparcia. Profesjonalista pomoże Ci zrozumieć Twoje finanse i zaproponuje rozwiązania, które mogą pomóc w osiągnięciu stabilności finansowej. Tworzenie budżetu domowego to pierwszy krok w stronę finansowej wolności i spokoju ducha. Dzięki niemu zyskujesz kontrolę nad swoimi pieniędzmi, uczysz się oszczędzać i planować przyszłość. Pamiętaj, że kluczem do sukcesu jest regularność i cierpliwość. Nie poddawaj się nawet jeśli na początku wydaje się to trudne. Z czasem zobaczysz, że wysiłek się opłaca, a Twoje finanse będą w lepszym stanie niż kiedykolwiek wcześniej. Budżet domowy to narzędzie, które może zmienić Twoje życie. Dzięki niemu możesz osiągnąć swoje cele finansowe, zredukować stres związany z finansami i cieszyć się większą stabilnością. Zacznij już dziś i zobacz, jak wiele możesz zyskać dzięki świadomemu zarządzaniu swoimi pieniędzmi.